Zanim papieżem został Franciszek, kościołem rządził Benedykt szesnasty, ten, który abdykował. Według niektórych nigdy nie przestał być papieżem. Cztery niesamowite fakty o nim. Pierwszy. Jako szef dawnej inkwizycji był postrachem liberalnych teologów, nie bał się dyscyplinować duchownych. Drugi. Wbrew wizerunkowi zimnego intelektualisty grał Mozarta, pisał poezję i uwielbiał ciszę. Trzeci. W dwa tysiące szóstym roku wywołał kryzys dyplomatyczny, cytując średniowieczną krytykę islamu. Wybuchły protesty. Czwarty. Jako pierwszy od siedmiuset lat zrzekł się tronu papieskiego, oficjalnie z powodu zdrowia. Nieoficjalnie plotkowano o naciskach z Watykanu i aferach finansowych. Benedykt, strażnik wiary, ofiara układów czy bohater teorii spiskowych? Subskrybuj i napisz, jak ty go oceniasz.